Cześć drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku kolejna propozycja z chińskiego rynku. Jest nią prezentowany M G Model siedem drugiej generacji. Samochód zadebiutował na chińskim rynku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc jest to stosunkowo świeży model. Jak wiemy, do Polski trafiły już oficjalnie poprzez sieć dealerską modele tej chińsko-brytyjskiej marki. Modele z gamy S U V, takie jak mniejszy Z S oraz większy H S. Weszły już one na stałe do oferty i jak na tak zatłoczonym rynku, jaki jest w Polsce, radzą sobie nadspodziewanie dobrze. Na tyle, że M G w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zajęło trzynaste miejsce jako marka pod względem sprzedaży przez klientów indywidualnych oraz siedemnaste miejsce z modelem Z S na liście sprzedaży najchętniej wybieranych modeli w kategorii aut osobowych w ogóle. A to przecież dopiero początek przygody M G i innych chińskich producentów na naszym rynku. Natomiast ten konkretny M G siedem, którego widzicie, wyposażony w dwulitrowy silnik benzynowy o mocy dwustu sześćdziesięciu jeden koni mechanicznych z dziewięciostopniowym automatem od niemieckiej firmy Z F, przynajmniej na ten moment nad Wisłą bezpośrednio przez importera sprzedawany nie jest. Ale spokojnie, nie ma problemu, od czego jest BerlinAutoTest. Już Wam mówię, co trzeba zrobić, żeby go kupić. Albowiem zgodnie z tytułem odcinka, czyli polska premiera, tak, oczywiście, że możecie kupić M G siedem już dziś, ale nie nowy, lecz egzemplarze lekko używane z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego z przebiegami pomiędzy sześć a dziesięć tysięcy kilometrów w szokującej jak na tak technologicznie dopracowany i w mojej ocenie piękny samochód cenie. A konkretnie cena tego egzemplarza ze zdjęć, który jest do kupienia już dziś, wynosi, uwaga, sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych brutto na gotowo do odbioru w Polsce. Czy to dobra, czy zła cena, pozostawiam Państwu pod ocenę. Piszcie proszę, co sądzicie na ten temat w komentarzach. Jak więc i gdzie kupić ten lub podobne egzemplarze modelu M G siedem w tak dobrej cenie? Zostańcie proszę ze mną do końca odcinka, a dowiecie się o tym szczegółowo. Zapraszam zatem do oglądania, róbcie sobie coś do picia i lecimy. Ale zanim zaczniemy, krótka i istotna informacja. Partnerem dzisiejszego odcinka jest importer aut na indywidualne zamówienie, firma autoklasa kropka p l. To właśnie za ich pośrednictwem już dziś możecie kupić wszystkie marki aut, jakie dostępne są na chińskim rynku. W tym również ten model M G siedem. Lista tych lekko używanych aut z roczników dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego obejmuje pojazdy benzynowe, hybrydowe oraz elektryczne. Cena takich aut z minimalnym przebiegiem powinna Państwa zainteresować. Co ważne, autoklasa kropka p l oferuje na sprowadzane auta gwarancję oraz, co jest najistotniejsze, pełne finansowanie poprzez leasing. Czyli zamawiając pojazd od momentu zamówienia masz na niego pełne finansowanie. Składając zapytanie o ten egzemplarz ze zdjęć, kontaktując się z naszym partnerem autoklasa kropka p l, możecie podać hasło BerlinAutoTest oraz numer pojazdu czternaście. Zanim przejdziemy do szczegółowego omawiania M G siedem, kilka słów wstępu na temat samej marki M G i jej ciekawej historii.
Samochody z logo M G to brytyjska klasyka, która zyskała nowe życie dzięki chińskiemu inwestorowi. Marka, znana również jako Morris Garage, została założona w Wielkiej Brytanii już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku i przez lata zdobyła uznanie na całym świecie. Obecnie należy do chińskiego koncernu S A I C Motor, jednego z największych chińskich producentów w ogóle, który kontynuuje tradycję brytyjskiej motoryzacji, jednocześnie wprowadzając nowoczesne technologie i modele do oferty. Marka M G, znana również jako Morris Garage, została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku przez Cecila Kimbera. Pierwszy model został wprowadzony na rynek w tym samym roku i był to M G czternaście dwadzieścia osiem. Wyróżniał się sportowym wyglądem, lekką konstrukcją oraz wyższymi osiągami niż inne samochody z tamtego okresu. Duży popyt na pierwszy model przyczynił się do dalszego rozwoju marki, która z czasem zyskała sławę dzięki swoim sportowym i eleganckim samochodom. Przenieśmy się do lat, w których prym zaczął przewodzić chiński właściciel marki. Miało to miejsce w dwa tysiące piątym roku, po upadłości brytyjskiego koncernu M G Rover. Marka M G została przejęta, jak już wspomniałem, przez koncern S A I C Motor. Dzięki temu chiński producent zyskał dostęp do technologii, wiedzy, ale przede wszystkim nie zaczynał z rozpoznawalnością od zera, ponieważ marka M G była znaną na całym świecie. Należało ją tylko w porządny sposób reaktywować i pobudzić na nowo do życia. Przejęcie to pozwoliło również na kontynuowanie produkcji samochodów pod marką M G. Wkrótce do sprzedaży wprowadzono nowe modele takie jak M G sześć, M G trzy czy M G G S. Generalnie marka ta odegrała istotną rolę w rozwoju oraz historii brytyjskiej motoryzacji. Przez lata M G był jednym z najbardziej rozpoznawalnych brytyjskich producentów samochodów na świecie, szczególnie w segmencie pojazdów sportowych. Jego samochody brały udział w licznych wyścigach i rajdach, zdobywając wiele prestiżowych nagród. Dzięki swoim osiągom i eleganckiemu wyglądowi auta M G stały się symbolem brytyjskiego stylu i klasy. Współczesne modele, choć produkowane przez chińskiego właściciela, nadal nawiązują do tej bogatej historii i tradycji. Tym samym brytyjska marka zyskuje także coraz większą popularność na polskim rynku motoryzacyjnym. Od momentu wejścia M G Motor do Polski w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku widać olbrzymi wzrost zainteresowania samochodami tej marki, co przekłada się na rosnącą liczbę sprzedawanych egzemplarzy, a to zaś na częsty widok tych aut na naszych polskich ulicach. To, co bezpośrednio powoduje ich popularność, to niewątpliwie ich dobra jakość oraz istotny fakt, że ceny samochodów M G są bardzo konkurencyjne w stosunku do innych marek oferujących podobne pojazdy. Przykładowo ceny modelu Z S zaczynają się od około osiemdziesięciu tysięcy złotych, co czyni go jedną z najciekawszych propozycji na naszym rynku. Do tego należy dodać, że M G oferuje również dobre warunki gwarancyjne i szeroką, ba, coraz szerszą sieć dealerską. Na wstępie to tyle, czego w kilku zdaniach możecie dowiedzieć się o samej marce M G. No dobrze, spójrzmy więc bardziej szczegółowo na bohatera dzisiejszego odcinka. Jakim pojazdem jest M G siedem i co oferuje?
Wygląd zewnętrzny. Zacznę od wymiarów. Długość wynosi cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt cztery milimetry, a to tylko o cztery i trzy dziesiąte centymetra krócej od Audi A siedem. Skądinąd sama bryła nadwozia ukierunkowana jest stylistycznie właśnie w stronę Audi A siedem. Przód pojazdu ma charakterystyczny grill, zbieżny i rozpoznawalny z ogólną linią stylistyczną modeli M G. To, co przywodzi na myśl na przysłowiowy pierwszy rzut oka, to sport. Samochód jest bardzo dynamicznie narysowany. Przednie światła są oczywiście wykonane w technologii full L E D i są jak spojrzenie drapieżnika. Poniżej zderzaki również agresywne w wyglądzie. Linia boczna to pięknie narysowana linia Fastback Coupe oraz napompowane i poszerzone do granic możliwości tylne błotniki. Klamki są tradycyjne, a nie chowane. Czy to plus, czy minus, zależy kto czego oczekuje w tym zakresie. Podejrzewam, że po liftingu mogą jednak pojawić się modne, chowane w bryle nadwozia. Koła w standardzie, aluminiowe obręcze o wymiarach dziewiętnastu cali oraz ogumienie od Michelin. Tył pojazdu, tu dzieje się w mojej ocenie najwięcej. Największą uwagę przyciągają cztery rury końcówek wydechów, przy czym to tylko stylistyka, albowiem końcówki są cztery, lecz tak naprawdę prawdziwe odprowadzanie spalin z tej benzynowej dwulitrówki wyprowadzane jest po jednym wydechu na stronę. Więc okrągłe cztery wielkie końcówki służą zapewne bardziej do podbicia sportowego charakteru auta. Zawsze jednak to lepsze niż fejkowe, plastikowe zaślepki w zderzakach. Sam tył pojazdu jest bardzo muskularny, a tylne oświetlenie jest również jak to przednie agresywne i wykonane w technologii L E D. Wypełnia ono klapę na całej jej szerokości podświetlaną blendą. W zależności od wybranej wersji pojawić się może spektakularny spoiler na tylnej klapie. Przyciemniane szyby w tylnej części M G to również standard. Oczywiście, jak przystało na sportowe coupé, samochód jest pozbawiony ramek w drzwiach i po otwarciu drzwi mamy same szyby. W mojej ocenie ten prawie pięciometrowy fastback coupé jest po prostu bardzo ładnym samochodem. Ma własny styl i charakter. W świecie, w którym za wszelką cenę większość producentów likwiduje z oferty pojazdy osobowe lub przynajmniej ogranicza ich ilość na rzecz S U Vów i crossoverów, na ich tle M G siedem jest pełen charakteru i stylu. A biorąc pod uwagę, że za takie auto zapłacimy, przypomnę Państwu, od około stu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych brutto, to śmiem zaryzykować stwierdzeniem, że naprawdę jest bardzo korzystnie. W tym miejscu serdecznie poprosimy Państwa o zasubskrybowanie kanału BerlinAutoTest. Państwu pozwoli to być z nami na bieżąco, nam zaś na ciągły rozwój i docieranie do szerszej grupy odbiorców, za co z góry dziękujemy.
Wygląd wewnątrz i wyposażenie. No cóż, Chiny podniosły poprzeczkę w zakresie standardów w stosunku do oferowanych cen na tyle, że europejska konkurencja drży w posadach. Wyposażenie standardowe w M G siedem jest oszałamiające. Pozwolę sobie wymienić jego najciekawsze elementy. Dostęp bezkluczykowy, dach panoramiczny oczywiście otwierany, kamera z widokiem trzysta sześćdziesiąt stopni, dwa ekrany o przekątnej dwanaście i trzy dziesiąte cala do obsługi infotainment oraz wyświetlacz zegarów o przekątnej dziesięć i dwadzieścia pięć cala. Bezprzewodowo Android Auto i Apple CarPlay, podgrzewane siedzenia i kierownica przód, nagłośnienie od Bose z subwooferem w bagażniku i dziewięcioma głośnikami, elektryczna regulacja foteli z pamięcią, ładowarka indukcyjna do smartfona, klimatyzacja dwustrefowa automatyczna, schładzany schowek, zestaw Bluetooth, tapicerka skórzana z nobuku, gniazda do ładowania typu U S B C, asystenci bezpieczeństwa jak asystent pasa ruchu, wykrywanie kolizji tył-przód z funkcją hamowania, adaptacyjny tempomat, hamulec elektryczny z funkcją autohold, oczywiście oświetlenie ambientowe w cenie. Nie będę więcej wymieniać, ponieważ naprawdę jest tu wszystko, czego kierowca potrzebuje do poczucia komfortu i bezpieczeństwa. Samochód jest pięcioosobowy. W bagażniku jest koło dojazdowe oraz dwie wnęki po obydwu stronach z siatkami. Bagażnik ma czterysta litrów pojemności, więc nie jest przesadnie wielki i to może dla niektórych osób być mankamentem. Na plus należy odnotować, że klapa bagażnika otwiera się i elektrycznie, i wysoko, na przykład jak w Skodzie Octavii, więc mamy dobry dostęp do przestrzeni załadunkowej. Podsumowując wnętrze, nie ma co ukrywać, że jest jakby luksusowo. Mnie się podoba, jest nowocześnie i na bogato, a na dodatek z dobrym nagłośnieniem. Pokażcie mi proszę na rynku tak ciekawie wyglądające auto w tej cenie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z przebiegiem sześciu tysięcy kilometrów. Takich ofert jak ta w Chinach są setki, tysiące, więc jeśli masz dość przepłacania, wiesz co robić. Silnik i napęd. To, co służy do napędu tego auta, jest tym, czego nadal szuka wielu z nas, czyli normalnym silnikiem benzynowym z tradycyjnym zasilaniem bez elektryfikacji, ładowarek, hybryd, kabli, et cetera. Oczywiście ma to swoje wady i zalety, ale według mnie nadal więcej jest zalet. Czterocylindrowe dwa zero turbo z wtryskiem bezpośrednim, dwieście sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych i aż czterysta pięć niutonometrów momentu. Więc cudów nie ma. Musi być dynamicznie i tak też się dzieje. zero sto w sześć i pół sekundy, prędkość maksymalna dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Moment jest dostępny w szerokim zakresie, a pomaga w tym wspomniany automat. Skrzynia dwusprzęgłowa o dziewięciu przełożeniach niemieckiej firmy Z F, czyli to, co pracuje również na przykład w Audi. A jak ze spalaniem? Średnie spalanie tego ważącego tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilogramów pojazdu producent określa na sześć i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów, więc jak na dostępne osiągi naprawdę nie ma co dramatyzować.
W mieście pewnie chlapnie dziewięć czy dziesięć litrów. Na trasie zejdziemy do sześciu przy spokojnej jeździe, a na autostradzie będzie to w granicach ośmiu litrów, ale dwieście sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych i czterysta pięć niutonometrów swoje palić musi, nie ma co czarować. Oczywiście samochodem jeszcze nie jeździłem, ale jak tylko przypłyną egzemplarze do naszego partnera autoklasa kropka p l, natychmiast przeprowadzę stosowne testy i pomiary, więc warto śledzić kanał BerlinAutotest choćby z tego powodu. Zawieszenie przednie niezależne typu MacPherson, zawieszenie tylne niezależne wielowahaczowe. Hamulce przednie są wentylowane. M G siedem drugiej generacji napędzany jest na koła przednie. Szkoda, bo przydałby się napęd na cztery łapy, wówczas auto byłoby kompletne. Podsumowując, jakim autem jest M G siedem? W mojej ocenie to doskonała propozycja w odniesieniu do ceny. Nadal to silnik benzynowy, na plus, że już nie od tak przecież anonimowej marki, jaką jest M G, dodatkowo z dostępnym serwisem w Polsce. Samochód stosunkowo agresywnie zaprojektowany, sylwetką przypominający trochę Audi A siedem oraz gdzieniegdzie może Kia Stinger. Wyposażony w dobry układ napędowy oraz dysponujący świetnym wyposażeniem. Te cechy czynią go ciekawą propozycją na rynku aut używanych. Kolejnym wielkim atutem jest to, że sprowadzane dla klientów na zamówienie z Chin i nie tylko z Chin przez partnera dzisiejszego odcinka firmę autoklasa kropka p l auta posiadają pełne finansowanie poprzez leasing banku Credit Agricole oraz że są w stu procentach bezwypadkowe i z trzyletnią gwarancją. Piszcie proszę w komentarzach, jak Wam przypadł M G siedem do gustu i czy cena sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych brutto za auto z przebiegiem sześciu tysięcy złotych z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego to dużo czy mało. Na koniec dodam jeszcze tylko, odpowiadając jednocześnie na jedno z najczęściej zadawanych pytań w komentarzach, czyli gdzie można zobaczyć takie auto. Odpowiadam. Niebawem w Gliwicach. Powstanie tam showroom autoklasa kropka p l, gdzie będziecie mogli zobaczyć Państwo na miejscu ciekawe chińskie pojazdy, o których mowa w naszych prezentacjach BerlinAutotest. No cóż, to już prawie wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak się Państwu podobało, dajcie proszę łapę w górę. Komentujcie i dyskutujmy. Obiecuję, że postaram się odpowiedzieć jak zawsze na wszystkie Państwa komentarze. Aha, nowi widzowie, prośba do Was, nie zapominajcie o zasubskrybowaniu kanału. Będziecie z nami na bieżąco. A za tydzień zapraszam na test drogowy samochodu Forthing U-Tour. Chiński minivan w dobrej cenie i oczywiście z doskonałym wyposażeniem. Trzymajcie się w zdrowiu przez cały tydzień i do zobaczenia. BerlinAutotest.